Siemano widzowie, ja jestem Orłodyl, no a w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że kupię swoje pierwsze hiperdoładowanie w Brawl Stars. Właśnie to hiperdoładowanie zakupię do Spike'a i jestem też właśnie ciekaw, jak ono w ogóle będzie w praktyce działać i czy w ogóle będzie takie mega OP, czy też będzie dosyć słabe. Jeżeli ten materiał Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału, bo lecimy po 1000 subskrypcji do końca tego roku. No a teraz lecimy z odcinkiem. Okej, a więc ja już jestem w sklepie i jak możecie tutaj zauważyć, mam tutaj, jest właśnie tutaj ta oferta i co za nią właśnie zyskam? Zyskam hiperdoładowanie właśnie do Spike'a, jakiś okres rozkwitu, nową odznakę, nowy spray i ikonę gracza, więc to jest jakby w ogóle taki pakiet fajny. Ja Spike'a lubię i lubię Spike'iem grać, więc zakupię to do Spike'a. Dobra, i nadeszła ta chwila. Kupuję. Potwierdź zakup. Zostanie mi mega mało monet, ale co tam. Więc tak, hiperdoładowanie do Spike'a. Zrobię sobie screena. I mamy odznakę. Wow, fajna ta odznaka. Spray, a i ikonę gracza. No dobra, to ja może od razu sobie przemienię tą ikonkę i zobaczymy, jak będzie się prezentować. To jest właśnie ta o, ona jest taka fajna, ona jest taka animowana, fajna. I sobie teraz weźmiemy tego Spike'a tu i czemu na rzadkość? O dobra. Kolczaste pole ma 20% większą powierzchnię. I no i tutaj mamy zwiększone tę prędkość obrażenia oraz tarczę. Dobra, sobie wybiorę Spike'a. No i teraz lecimy z gierką, zobaczymy, jak to hiperdoładowanie będzie się sprawować w gierce. Okej widzowie, ja już jestem w pierwszej rundzie i generalnie no, nagrywam to po raz trzeci raz, bo wszystkie te dwa razy, co nagrywałem wcześniej, to po prostu albo nie było słychać mikrofonu, albo nagranie się po prostu nie udało, po prostu no jakby nie było w moich jakby zdjęciach, nie, jakby totalnie się nie zapisało, więc nagrywam to po raz trzeci raz. No i tym razem mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i pokażę Wam, jak właśnie to hiperdoładowanie właśnie działa i Wam to po prostu zademonstruję tutaj w gierce, tylko na początku muszę sobie na kimś się nabić, powiedzmy na przykład na takim squeaku, ale dostałem dosyć sporo obrażeń, więc muszę się uleczyć, ale mogę w sumie zginąć, chociaż nie zginąłem. Dobra, ta Bea nie żyje i mało mi brakuje, aby to hiperdoładowanie właśnie naładować. Więc byłoby spoko, gdyby się na kimś za chwilę udało właśnie Wam je pokazać. I fajnie było, gdyby też właśnie wtedy miałam jakiegoś ulta.
Jednak trzeba trochę poczekać. Dobra, już mam to hiperdoładowanie, więc po prostu pokażę. Patrzcie, włączam je, jestem szybszy, dużo jestem szybszy, ale niestety zginąłem. Tylko jeszcze Wam pokażę, jak z tym hiperdoładowaniem wygląda mój ult, bo naprawdę to jest mega OP. Okej, widzowie, ja mam to hiperdoładowanie i patrzcie na to. Aha, nie włączyłem go. Myślałem, że go włączyłem, jednakże nie włączyłem go. Jakoś, nie wiem, to jest za małe po prostu i to coś się stało, no niestety, no, aczkolwiek w następnej rundzie postaram się Wam pokazać, jak wygląda z tym hiperdoładowaniem ult. A teraz spróbujemy strzelić, ale ja zginąłem. Podejrzewam, że będzie remis, chociaż może strzelimy. Chyba strzelimy. Tak, dobra, strzelili. No to pokażę Wam, jak to wygląda dokładniej w następnej rundzie. Okej, jest następna runda. I no, teraz się postaram właśnie Wam to lepiej pokazać. A więc tak, tu mamy jakiegoś Broka, tam jest też Spike i Poco jest. Nie wiem, kto tutaj brał Poco, bo Poco to raczej będzie słaby. No, muszę tylko teraz to nabić. I dobra, mam już ulta, więc teraz muszę dobrze to wykorzystać. Ten ult właśnie z tym hiperdoładowaniem. Myślę, że ten Spike też może mieć to hiperdoładowanie. Tak coś podejrzewam. Bo właśnie może kupił je też właśnie za monety, tak jak ja. O rany, w ogóle nikogo prawie że nie mogę trafić. Chociaż ten Poco ma chyba awka, ale albo ma jakieś potężne lagi, bo prawie że w ogóle się nie rusza. Ja mocno też dostałam, więc muszę uważać na pewno. I ten, no. Zaraz będę to mieć, więc muszę się przygotować też. No, nie mogę go trafić, serio. Dobra, jeszcze jeden strzał. Ajajaj. Niestety nie trafiłem, a teraz muszę już kogoś trafić. Dobra, widzowie, mam to hiperdoładowanie i tak, ten Spike też ma hiperdoładowanie, jak widzicie. I patrzcie, wrzucam to i patrzcie, jaka to jest bomba potężna, nie? Szkoda, że nie udało mi się na żadnych z tych przeciwników tego włączyć. Ale przynajmniej wam pokazałem, jak to właśnie mniej więcej wygląda. Ten Poco ma awka. Biorę to. Aj. A nie, dobra, strzeliłem, nice, dobra, no to wygramy to, bo jest 10 sekund. No to w zasadzie wygraliśmy. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy wy macie jakieś hiperdoładowanie i czy to hiperdoładowanie jest OP, czy jednak może jest słabe. A ja się z wami żegnam. Siemano.